Siemanko widzowie, ja jestem Dawid i dzisiaj zaśpiewam wam kolejną piosenkę Ona by tak chciała, Roni Ferrari. To jest już druga piosenka, była Brawl Stars i teraz jest to. To jest oczywiście bez przekleństw, będzie je, jak będzie przekleństwo. Dobra, to bierzemy się do roboty, ja tu sobie podgłośnię tak, żeby było mnie słuchać i tą piosenkę. I zaczynamy. Dworze sam, deszcz pada mi na głowę i bona w łapie mam, a zgasć go nie mogę. Odchodzę w ciemny las, ruszę telefonem drogę i widzę jedną z dam, przy której tracę mowę. I wracam, i wracam, i wracam se na chatę, zaparzę sobie herbatę, nie, nie żadne latę. I puka, i puka, i puka ktoś do drzwi i widzę pani się skradła serce, ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić blanty, po czym liczyć bękon, ona by tak chciała tańczyć ze mną. Późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą, ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić blantem, po czym liczyć bękon, ona by tak chciała tańczyć ze mną. Późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą. Siada na kanapie i patrzy prosto w oczy. Ja patrzę jej na dupę, bo po co szła w nocy. Widzi coś tam we mnie, może ten na Facebooku, że tam coś robimy brednie, choć wolimy po wzroku. Płyniemy jak rakieta, posypana mocna beta, jak wieje w żagle, a na horyzoncie kreta. Tego statku, co prowadzi się jak beta, pobija nowe lądy i podaje batyczek kokon już ma dyskon kazał nektaru, którym ludzie zaorali, leczyli się bez udaru. dziewięćdziesiąt dziewięć procent tyle, ile ma problemów, każdy zbija po butelce. Ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić blantem, po czym liczyć bękon, ona by tak chciała tańczyć ze mną. Późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą, ona by tak chciała być tu ze mną. Kręcić planem, po czym liczyć bękon, ona by tak chciała tańczyć ze mną. Późną nocą, kiedy gwiazdy zejdą. Dobra, myślę, że wam się piosenka podobała. Jeśli tak, to zostawcie pięć łapek w górę. Ja się z wami będę żegnał. Do następnego.